Witam w kolejnym odcinku. Chciałbym przedstawić nowy nabytek. Baran francuski Madagaskar czy Hawana. Różnie na to mówią. Nie chowałem baranów, ale została mi samiczka. Także chciałem dokupić samca. No i dokupiłem. Także mam takiego samczyka ładnego. Już dopuściłem do samicy. Także mi się wydaje, że coś powinno z tego być. Szukałem tego samca kawałek czasu. I samczyk się znalazł. No, samczyk ładny, nie powiem, bo nic mu tam nie brakuje temu samczykowi. Ładny samczyk jest. No i teraz będziemy czekać na młodo od dzisiaj. Także tak to wygląda. O, taki samczyk. Młody samczyk. osiem miesięcy. Bodajże z tego, co ja tam pamiętam, co pan mi mówił. Mówił, że samczyk ma osiem miesięcy. Także taki na rozrzut będzie akurat. On dopuszczony został do baranicy francuskiej. Ona taka jest trochę czarna, trochę taka jakby niebieska. I ciekaw jestem, jakie młode wyjdą po nich. Po tych królikach. No i tak myślę, że coś z tego będzie. Zobaczymy. Mam tylko parę króli. Wszystkie króle, co miałem wcześniej, sprzedałem. Nie mam ani jednego i żółte sprzedałem, i szynszylowe sprzedałem, także nie ma nic. I została tylko ta baranica i mówię, żeby tam sama nie siedziała, to postanowiłem jej dokupić samczyka. No i jest nasz samczyk. I zobaczymy, jakie będą młode, jakie kolory wyjdą. Baran, baranów francuskich powiem szczerze, że tak nie chowałem nigdy, bo zawsze żona tam, ona je lubiła hodować, a ja tak, ja tak tylko słabiutko po prostu, tylko tam troszeczkę, tak one mnie tak chodziłem przy nich, bo chodziłem. No a teraz jakoś tak mi się tych baranków, ta samica została i tak mi się tych baranków francuskich zachciało trochę. Nie wchodź tam, bo do kubła wpadniesz i kto cię z tego kubła wyciągnie. Także tak mamy takiego barana francuskiego. No samiec ładny, nie powiem, bo ładny samiec. Może tu go weźmiemy, tego samca, o, będzie lepiej widać, o, jak on wygląda. Na pewno jest sprawny.
Ten samczyk, o, na pewno jest sprawny, bo już cztery razy dzisiaj bryknął. Także samczyk sprawny. Można samczyka do samicy puszczać za miesiąc po wykocie. Potem jak się wykoci, może parę dni się odpocznie i znowu. A może dokupię jeszcze jedną samicę, zobaczę, jak to będzie szło. Także zobaczymy i coś podziałamy. Także tyle w tym odcineczku. Pozdrawiam, bo samiec już chce zejść. Nie schodź, bo spadniesz, tam za nisko dla ciebie jest. O, i samczyk, o. Fajny. Pozdrawiam.